Jest numer
Marek Jaskółka, złoty medalista Mistrzostw Polski na dystansie standard. Marek, do swojego sukcesu na sprincie dołożyłeś dzisiaj sukces na olimpijce. Zadowolony z tego sezonu?
Kielce.
No może sezonu nie całkiem, bo byłem kontuzjowany. E, naderwałem sobie łydkę cztery tygodnie temu. E, no i nie miałem jeszcze tak dużo tych startów. No e, na to pytanie odpowiem dopiero e, w grudniu.
Czyli jeszcze kolejne starty teraz przed nami.
No za trzy tygodnie e, startuję w Walii na dystansie długim. E, w październiku na dystansie pół Ironmana na Lanzarote. No i mam taki plan, że jeszcze wystartuję prawdopodobnie w pierwszego grudnia w Meksyku.
Jak wyglądał ten dzisiejszy start? Dobrze wyszedłeś z wody, na rowerze udało wam się uciec z Mateuszem.
No w wodzie było mi troszeczkę ciężko na, na początku, mam już jednak trzydzieści siedem lat i nie mam już tej szybkości takiej. E, potrwało troszeczkę, aż dopłynąłem do, do, do czołówki, ale później e, trzymałem się tam na, na czwartej, piątej pozycji. E, na, na rowerze czułem się świetnie, ponieważ e, szykuję się do długiego dystansu, więc e, e, bardzo dużo jeżdżę teraz na rowerze. E, więc próbowałem na początku odjechać z Tomaszem Marcinkiem. Nie udało się, bo stwierdziłem, że było tak wietrznie, że nie, nie było sensu, by się tylko ujechałem. No ale później taka po pierwszej pętli była szansa odjechać z, z Mateuszem Kaźmierczakiem, więc dojechałem do niego i bardzo dobrze pracowaliśmy razem. Cieszę się, że wreszcie na Mistrzostwa Polski był też mocny rower. No a na biegu to współpracowaliśmy też razem i no to był taki gest, chciałem na niego poczekać, jak, jak, jak stary Brownie na młodego Browniego.
No właśnie, poczekałeś na mecie bardzo.
No myślę, że, że zasłużył na to.
Szykuje się taka mała zmiana warty teraz, bo ty jesteś, tak jak mówisz, trzydzieści siedem lat, raczej idziesz w kierunku tego długiego dystansu, ale będziesz w kolejnych latach na olimpijce też startował? Czy
Nie, mogę teraz oficjalnie ogłosić koniec mojej kariery na dystansie olimpijskim i na dystansie sprinterskim w Suszu, bo to moje ostatnie mistrzostwo Polski na sprincie, a tutaj na olimpijce.
oficjalnie już?
Oficjalnie.
Teraz tylko długi dystans, także
Tak, myślę, że trzeba wiedzieć, kiedy zejść z sceny i myślę, że nadszedł właśnie ten moment.
super. Dziękuję w takim razie za rozmowę, Marek, gratulacje.
No, dziękuję bardzo.
Życzymy powodzenia na długim dystansie.
Dzięki.
Pozdrawiam.